Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i i Nuri, oczywiście.
I ja.
Dzisiaj temat w sumie będzie trochę poważny, chociaż nie wiem, sami zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale będziemy dzisiaj rozmawiać o związkach polsko-tureckich z różnych perspektyw. A co nas skłoniło do takiego tematu? Skłoniły nas Wasze wiadomości. Dostajemy bardzo dużo wiadomości, które można podpiąć pod daną kategorię. I to są takie wiadomości, na które my kompletnie nie wiemy, jak mamy odpowiadać i tak właściwie nie chcemy na nie odpowiadać. Dlatego pomyśleliśmy, że nagramy taki film, żeby już w końcu te wiadomości przestały do nas przychodzić.
Mhm.
Z góry tylko zaznaczam, że nie będziemy czytać, jak te wiadomości dokładnie brzmią, ani broń Boże Wam tu nie pokazywać screenów tych wiadomości, no bo to są prywatne sprawy.
Mhm.
Więc pamiętajcie, że to są takie uogólnienia, żeby Wam przedstawić, jaki to jest typ wiadomości, a nie dokładne wiadomości. No i też chcielibyśmy zaznaczyć, że my się bardzo cieszymy, że wy darzycie nas takim zaufaniem, że uważacie nas za osoby, które mogłyby mieć coś mądrego do powiedzenia i, i do doradzania Wam.
Mhm.
Bardzo nas to cieszy, no ale jednak sami zaraz zobaczycie, dlaczego my jednak nie uważamy się za odpowiednie osoby do tego. No dobrze.
Tak.
Wiadomości przychodzą zarówno do mnie, jak i do Nuriego. Różnica jest tylko taka, że do mnie najczęściej przychodzą wiadomości od Polek, które są w związku z Turkiem, a do Nuriego odwrotnie najczęściej przychodzą wiadomości od Turków, którzy są w związku z Polką. No i zaczniemy właśnie od tych wiadomości, które przychodzą do Nuriego, bo jest ich mniej, tych rodzajów.
Mhm.
Pierwszy rodzaj. Wiadomość w stylu: Cześć Nuri, ty jesteś w związku małżeńskim z Polką, ja mam narzeczoną Polkę i chcielibyśmy wziąć ślub, ale ja nie jestem do końca pewien, no bo nie wiem, jak takie małżeństwo z Polką by wyglądało, jednak są różnice kulturowe. No a ty jesteś już doświadczony, więc może mógłbyś mi opowiedzieć, jak takie małżeństwo z Polką wygląda, to ja się wtedy zdecyduję, czy brać ten ślub, czy nie. I co ty myślisz, jak przychodzi taka wiadomość do ciebie?
E, Pierwsze to każdy ma inny charakter i każdy ma inne zachowanie, wiadomo. Nie może wyglądać każde małżeństwo albo relacje tak jak w naszym małżeństwie. Nie może tak być. Jak dostaję takich pytań, to zawsze trochę uśmiecham, a potem próbuję im coś tłumaczyć, coś pisać, żeby nie było. Ale moim zdaniem, no te osoby poznają siebie i oni mają razem coś wspólnego. Ja w ogóle ich na oczy nie widziałem, nie wiem, jaki mają charakter, nie wiem, jak wyglądają, nie wiem, czy pasują do siebie. To ja nic nie mogę poradzić na ten temat.
Mhm.
Cokolwiek ja powiem, może oni nie będą mieli, albo odwrotnie.
Dokładnie. Nie można kompletnie tutaj uogólniać, no bo no jak można opisać, jak wygląda małżeństwo z Polką? No a jak wygląda małżeństwo, nie wiem, z Amerykanką? No każda osoba jest inna, więc tutaj, no co my mamy doradzić?
Tak. Aha.
Więc, no sami widzicie, to jest pierwszy taki typ wiadomości, na który my kompletnie nie wiemy, co mamy napisać. Dalej.
Tak.
Drugi typ wiadomości, jaki Nuri dostaje, to mam narzeczoną Polkę, jestem Turkiem. Chciałbym, żeby ona przeprowadziła się do mnie do Turcji, ale ona nie chce i jej rodzice są przeciwni. Może moglibyście się z nimi skontaktować i ich przekonać.
<laughs> No, przepraszam, że tak się śmieję, ale <laughs>
No taka jest nasza pierwsza reakcja zazwyczaj.
e, rozumiem ludzi, że oni nie wiedzą nic na ten temat, że bardzo są ciekawi i to jest nowość. Rozumiem, współczuję, że takie pytania mają w głowie, ale znowu my nie jesteśmy osobami, żeby coś opowiadać na ten temat. Że co ja mam powiedzieć na przykład tej rodzinie, jak dzwonię albo ty, co będziesz mówić? Niech córka albo chłopak y, przyjedzie do Turcji, bo tu jest super, idealnie.
Dokładnie. Dla mnie to jest zbyt duża odpowiedzialność i na przykład gdybym ja miała taką sytuację, że mam córkę i ona miałaby się gdzieś wyprowadzić i teraz dzwoni do mnie jakaś obca osoba z internetu i próbuje mi coś się wtrącać, to ja bym pomyślała, a co ty się babo wtrącasz, to są nasze sprawy.
Tak. Mhm.
Więc dla mnie to jest dziwne, no jak ja bym miała dzwonić do jakichś obcych osób i, i, i z nimi dyskutować i, i przekonać, a poza tym ja nawet nie wiem, czy ja bym chciała przekonywać, no bo znowu nie wiem, kim jest ta osoba.
I przekonać im.
Może ten chłopak faktycznie nie jest odpowiednią osobą dla tej dziewczyny i może gdybym go poznała, to wcale bym się nie dziwiła tym rodzicom, że oni są przeciwni.
Mhm.
Więc jak ja mogę się wtrącać? A nawet gdybym ich znała, no to też nie chciałabym się w to wtrącać, no bo to są ich sprawy przecież, oni muszą za to brać odpowiedzialność.
Tak.
No i dla mnie jedyne, co ja bym mogła doradzić, no to zabierz i tą dziewczynę, i tych rodziców na wycieczkę do Turcji.
Mhm.
Pokaż im swój kraj, pokaż im siebie, swoją rodzinę, swoich znajomych. W ten sposób spróbuj ich przekonać, a nie wysługujesz się jakimiś ludźmi z internetu.
No.
Prawda?
To wygląda tak, jakby kupuję samochód, nie mam prawa jazdy, dzwonię do kogoś, hej, przychodź do mnie, e, jedźmy moim samochodem na zakupy i potem do domu tak zakupy nieść i ten.
No.
To tak wygląda.
No właśnie, musisz sam się zająć swoimi sprawami.
<laughs> Tak.
U nas, w naszym przypadku tak było. Moja mama na początku nie była super zadowolona z tego powodu, że my podjęliśmy decyzję o przeprowadzce i po prostu mamę razem do Turcji zabraliśmy, wszystko jej pokazaliśmy i, i w ten sposób ona się przekonała, że tutaj jest inaczej niż ona sobie wyobrażała na początku.
Mhm.
Więc no, no sami, sami to organizujcie po prostu. Nie, ja nie wyobrażam sobie brać na siebie tego.
Tak.
Nie wiem, czy jeszcze jakieś wiadomości do Ciebie przychodzą. Na razie nic mi do głowy nie przychodzi.
Zaufanie.
Zaufanie? Aha, no tak.
Mhm.
Jeszcze przychodzą czasem takie wiadomości związane ze stereotypami, jakie są w Turcji na temat Europejek, bo są, a właściwie na temat Słowianek bardziej. Na przykład pisze Turek, że no, ma dziewczynę Polkę, no i chciałby z nią tworzyć taki długi, poważny związek, może właśnie też i małżeństwo, ale w sumie to nie wie, czy Polce można ufać, bo jest taki stereotyp, że Polki czy Słowianki są bardzo otwarte na różne relacje damsko-męskie i, i jest taki stereotyp, że zdradzają, że tam, no wiecie, nie?
Mhm.
E, są rozwiązłe. E, no. I chłopak pyta Nuriego, czy faktycznie Słowianki są rozwiązłe, czy nie, czy można im ufać w związku, czy nie. Czy będzie go ta Polka zdradzać? Pyta Nuriego.
E, moim zdaniem, jeżeli ten chłopak ma w głowie takie pytanie, to od początku ten związek nie może być zrealizowany.
Mhm.
Bo jak ktoś ma wątpliwości od początku, że nie może ufać albo ma tak w głowie coś kręci, to już nic z tego nie będzie.
Mhm.
No, sorki. No, ktoś musi sto procent zaufać. W ogóle nie może być takie pytanie. No.
No i dla mnie takie kierowanie się stereotypami też nie ma sensu. I ja nie rozumiem, no to ten chłopak jest z tą dziewczyną i ją zna? Czy dopiero się poznali i nic o niej nie wie? No bo jeżeli ją poznał, no to chyba sam wie, czy może jej zaufać, czy nie. Czy ona pasuje do tych stereotypów, czy nie, prawda?
Mhm.
No skąd my znowu możemy wiedzieć, kim jest ta dziewczyna?
No albo tak na przykład znowu coś z zaufaniem, że znają tam kilka lat i chcą brać ślubu i ten pyta, jakby wyglądało związek i małżeństwo z taką osobą. No, po pierwsze, ja nie znam ją i ani ciebie. Po drugie, co ja mogę powiedzieć na ten temat?
Mhm.
No nie wiem, może się uda, może nie. Ja w ogóle na oczy was nie widziałem, skąd mam wiedzieć?
No a poza tym, jak już jesteś tak długo w związku, no to chyba jesteś w stanie ocenić, jak małżeństwo będzie wyglądało.
No?
No bo nie jest tak, że bierzesz ślub i magicznie coś się zmienia w twoim życiu. Wszystko jest dalej tak samo.
Tak. Tak właśnie. Albo często przychodzi pytanie o religii też.
Mhm.
Czy Polki na islam przyjdą, czy ten konwertują.
No. Tak. Albo odwrotnie, czy ja muszę konwertować?
Albo jak rodzina reaguje, czy moja rodzina jest taka, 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 nie będzie problem, a u was jak było? Znowu, każdy ma inne życie, inny charakter, inne zachowanie, inne wszystko.
Tak. I inne podejście do religii.
Inne podejście, no.
My nie możemy nikomu narzucać naszego podejścia do religii. My możemy Wam opowiedzieć, jak to u nas wygląda z naszej perspektywy i opowiadamy, pokazujemy.
Mhm.
No ale każdy ma inne podejście. No tutaj też absolutnie my nie możemy decydować za innych.
W ogóle tu chodzi o osobę, moim zdaniem. Nie naród, nie religia, nic, bo na przykład ja bym miał może inną Polkę i by było strasznie źle.
Mhm.
Albo ty byś miała, nie wiem, inny Turek albo Polak.
Mhm.
Byłoby strasznie źle.
No właśnie.
Akurat my sobie tak znaleźliśmy. Nie chodzi tutaj o naród, czy religię, czy coś.
Tak.
No. Po prostu osoby pasują i tyle.
No ale mówię, jeżeli ktoś zadaje pytanie takie konkretne na temat religii, no to znaczy, że religia gra ważną rolę w jego życiu, no ale no to, no to musi już sam się z tym zmierzyć i sam się porozumieć z tą dziewczyną w tej kwestii. Sami muszą się dogadać, no bo to, no co, co, co my możemy znowu, nie?
Al-
Co my możemy, co my mamy odpowiedzieć na takie pytanie?
Albo jest taki problem często też, że chłopak muzułmanin Turek i religijny, dziewczyna z Polski, Polka, ona nie chce przyjść na islam, ale chłopak chce, żeby ona by została muzułmanką, ale bardzo kochają siebie też i teraz jak tego <laughs> kombinować?
No. No muszą to sami się dogadać, no po prostu.
Mhm.
My, my nie mamy tutaj, my sobie tak wszystko poukładaliśmy od początku, tak się dogadaliśmy i jest to u nas tak, jak widzicie. Ale nie możemy tego nikomu innemu narzucać.
Mhm.
Może ktoś ma inne podejście do religii. Może to jest dla niego akurat bardzo ważne, żeby partnerka też była muzułmanką i się nie dogadają. No, no, no to trudno, no to się nie dogadają, no to będzie musiał znaleźć inną dziewczynę, no i tyle.
Jak, jak ludzie mają pytanie w głowie, Polki do ciebie, Turcy do mnie, to znaczy, że jeszcze nie czas, żeby być razem i żeby w ogóle cokolwiek poważnego robić. Że jeszcze czas potrzebny. My jak braliśmy ślub albo jak byliśmy razem, to nie było żadne pytanie w głowie.
Dokładnie.
Bierzemy ślub? Dobra, idziemy. Wszystko już pogadaliśmy razem, spędzaliśmy czas i wszystko wiemy.
Dokładnie. I zaraz Wam powiem, jakie typy wiadomości przychodzą do mnie i będziemy to komentować, ale od razu chcę tutaj zaznaczyć, bo Nuri o tym powiedział, że my Znaliśmy się bardzo długo.
Mhm.
Długo byliśmy najpierw przyjaciółmi, kilka lat. I mieliśmy okazję albo mieszkać bardzo blisko siebie, albo razem. Widzieliśmy, zarówno Nuri widział, jak ja się zachowuję w Polsce, w mojej rodzinie, ze, z moimi znajomymi, tak jak ja widziałam, jak Nuri się zachowuje w Turcji wobec swojej rodziny, wobec swoich znajomych. Od początku mogliśmy się też porozumieć, bo zanim się nauczyliśmy swoich języków nawzajem, to znaliśmy bardzo dobrze angielski ze względu na studia, więc nie było takiej sytuacji, że nie mogliśmy siebie wyrazić, zrozumieć i, i zobaczyć, jakie mamy wartości i tak dalej.
Mhm.
Więc no to jest bardzo ważne też, że trzeba się dobrze poznać.
Język.
No i właśnie język. Do mnie przychodzą czasem takie wiadomości w stylu Polka pisze, mam chłopaka Turka, ale mam taki problem, czy może mogłabyś mi od czasu do czasu parę zdań potłumaczyć, bo ja nie znam tureckiego, on nie zna polskiego, a angielski też mamy słaby i, i czasami nie możemy się dogadać.
No, problem. Wielki problem.
To jest wielki problem, bo już abstrahując od tego, że ja nie jestem tłumaczem, dlaczego ja mam komuś jakieś prywatne wiadomości tłumaczyć? To jest pierwsza sprawa, nie?
Mhm.
Ja nie jestem od tego. To raz. A dwa, yy, no takie flirty wakacyjne, imprezka, coś tam, spacerki. Dobra, się nie dogadujcie, już tam to nie jest potrzebne w ogóle się dogadywać.
Mhm.
Ale jak chcecie stworzyć poważny związek, no to jak go będziecie budować, jak nie macie żadnego wspólnego języka, którym możecie się porozumieć?
To też jest właśnie problem, że zazwyczaj Polki, no ogólnie Polacy, ale Polki teraz mówię, latają do Turcji na wakacje i coś tam poznają, jakiegoś chłopaka, tam w hotelu pracuje czy coś. I to jest taki czas zabawa i fajne wszystko i od razu ślub, wesele i od razu ten. Albo odwrotnie, Turcy latają do Polski, do Europy tam gdzieś. O, tu fajne dziewczyny i ten, ten, ten i już.
Tak, właśnie, za szybko.
Za szybko.
Nie poznali się, nic nie wiedzą, myślą, że życie będzie wyglądało jak wakacje albo jak Erasmus, a życie tak nie wygląda. I za szybko te decyzje.
Mhm.
Właśnie też dostaję takie wiadomości. To, co ty mówisz. Poznałam takiego sympatycznego Turka na wakacjach, teraz już wróciłam do Polski, cały czas mamy kontakt przez internet. No i ja się zastanawiam, jak mogę go ściągnąć do Polski. No nie, no nie.
Ech, ech. Właśnie potem stereotypy stąd mamy, że dziewczyna poznaje tam kogoś, biorą ślub i razem są kilka lat, potem wszystko wrócili do góry nogami, coś się dzieje i potem Polacy mówią, Turcy traktują kobiety tak, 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 biją i tak.
Tak. No. Takie związki się nie udają. Jak można z Turasem, Turasy tacy owacy, Turasy jadą tylko po wizę.
No ale czyja to jest wina? No bo to jest trochę wina tych dziewczyn, no ja muszę to powiedzieć. Może to będzie przykre, może będziecie przeciwni, będziecie, to, będziecie komentować, że ja tu teraz zrzucam winę na ofiarę. Nie, no po prostu trzeba myśleć, no jak możesz, znasz tego człowieka tylko z wakacji, nic o nim nie wiesz i myślisz, jak go ściągnąć do Polski.
Mhm. Mhm.
To teraz pomyśl, dziewczyno, pojechałaś sobie w Polsce na wakacje nad morze, poznałaś tam jakiegoś Polaka, czy będziesz go od razu ściągać do swojego miasta i brać z nim ślub?
Mhm.
No też nie, też będziecie najpierw się spotykać, poznawać, będziecie narzeczonymi i dopiero potem weźmiecie ślub.
Tak właśnie.
No to dlaczego robisz to wobec Turka? Bo co, bo Turek jest egzotyczny? No nie wiem, no naprawdę.
Turcy tak, e, tak samo, tak jak mówisz teraz Polki. Powiedzmy, że lecą do Polski i tam poznają, fajny czas, znowu fajna dziewczyna, ślub, wszystko i potem patrzy, jednak zauważy, że to nie ona. <laughs> To wtedy problem i znowu stereotypy.
No.
Polki takie są, takie są, to robi, to robi.
Hmm, hmm, no. Tak, bo, bo nie poznali swoich kultur nawzajem, nie poznali siebie i, i za szybko. Ja nie mówię, może są takie przypadki, że takie związki się udają i ludzie są super szczęśliwi, akurat trafili.
Tak.
No ale to trzeba akurat trafić, no. To się rzadko zdarza.
No my znamy już dziewięć lat, zaraz będzie dziesięć. Wiem, że to nie jest super dużo, ale mało też nie jest.
No.
dziewięć i pół powiedzmy.
Tak. Prawie dziesięć lat się znamy, a jesteśmy dopiero niecałe pięć lat po ślubie. To zobaczcie, ile czasu się znaliśmy, zanim wzięliśmy ślub, nie?
Mhm.
No naprawdę, takie szybkie decyzje to raczej nie są dobre decyzje. A też yy, co do decyzji ślubnych. Czasem dostaję też takie wiadomości, mm, no, mam narzeczonego Turka i planujemy ślub, ale ten mój Turek to za bardzo się nie garnie do, do załatwiania papierów, no to ja pomyślałam, że się za to zabiorę. To może mogłaś, mogłabyś mi napisać listę dokumentów, jakie wy potrzebowaliście, jak braliście ślub.
Mhm. To raz, że to było bardzo dawno temu, znaczy pięć lat, ale dawno powiedzmy.
No, mogło się zmienić.
I drugi, każde województwo coś ma inaczej w Polsce.
Mhm.
U was tak jest, u nas też, ale u was bardziej. Skąd możemy wiedzieć tam, gdzie ona mieszka, że jakieś inne papiery potrzebne? No.
Dla mnie właśnie to. Po pierwsze, to było pięć lat temu. Ja nie pamiętam wszystkich dokumentów dokładnie.
Mhm.
Nie mam takiej pamięci, nie pamiętam. To raz. Dwa, przez te pięć lat mogło się coś zmienić. Albo to, co Nuri mówi, może w twoim mieście urząd wymaga innych dokumentów niż wymagał w moim mieście.
Mhm.
Więc ja nie podam Ci listy dokumentów. Poza tym to jest taka rzecz, którą możesz sobie sprawdzić sama. Ja nie rozumiem, jeżeli jest jakaś sytuacja, gdzie musisz się dowiedzieć coś konkretnie o dokumenty, o poważne sprawy, dlaczego nie sprawdzasz tego u źródła, tylko pytasz się ludzi w internecie? Dlaczego ufasz mi, jakiejś dziewczynie z internetu, bardziej niż urzędnikowi?
Mhm.
No zadzwoń do Urzędu Stanu Cywilnego, on ci powie, jakie dokumenty są potrzebne. Po co mnie o to pytasz? No ja nie wiem.
Jak ktoś bardzo chce poślubić Polkę albo Polka Turka, <laughs> to idzie i pyta, tak jak mówisz. Ja ile razy byłem w urzędzie to w moim mieście, nie pamiętam.
No i ja tak samo. My to tak załatwialiśmy, że Nuri był w Turcji w swoim mieście, ja byłam w Polsce w swoim mieście i cały czas się kontaktowaliśmy, dzwoniliśmy, jakie dokumenty są potrzebne i wszystko załatwialiśmy razem.
Mhm.
I też w takich wiadomościach od razu mnie uderza to, to pierwsze zdanie. Mój Turek za bardzo się nie garnie do tego, żeby załatwiać dokumenty.
No to widocznie nie chcę, tylko powidzę. <laughs>
No właśnie, nie? To już jest takie dla mnie, no jak może mu się nie chcieć? No albo oboje to załatwiacie, albo wcale, nie?
No znowu mówię, jak to nie jest sto procent, to coś poważnego, żeby robić, to nie ma sensu.
No, nie ma sensu.
Musi być sto procent, że on i ona chce i razem współpracują i razem wszystko załatwią. Wtedy właśnie działa wszystko.
No i to, co ty mówisz, że jeżeli od początku masz jakieś pytania i coś ci przeszkadza, to też nie ma sensu. Ja na przykład dostaję takie wiadomości, no taki jeden przykład podam. Mm. Poznałam fajnego Turka, naprawdę wspaniały człowiek i super się dogadujemy, ale zauważyłam, że jest bardzo zazdrosny i próbuje mnie kontrolować i na przykład jest niezadowolony, jak wychodzę gdzieś ze znajomymi bez niego, a jeszcze nie jesteśmy w związku, dopiero się poznaliśmy, no i nie wiem, co będzie później.
Mhm.
To może mógłby mi Nuri powiedzieć, czy to jest normalne zachowanie w ich kulturze.
<laughs>
No ale...
No, dobra. Mogę powiedzieć tak, normalnie. Nie można teraz generalizować tak cały kraj, cała Turcja tak jest.
No właśnie, jedni są zazdrośni, inni nie. Ale teraz załóżmy, ja nie mówię, że jest taka cecha y, narodowa Turków, że są zazdrośni. Chociaż no generalnie są.
Mhm.
Akurat ty nie jesteś, ale generalnie <laughs> Turcy są zazdrośni z moich obserwacji.
No,
No dobra, nieważne. Generalnie mężczyźni chyba są zazdrośni, no to...
no mężczyzny, nie Turcy.
Dobra, nieważne.
<laughs>
Załóżmy, że to jest cecha narodowa Turków. Tak, wszyscy Turcy są zazdrośni, zakładamy tak teoretycznie.
Mhm.
No ale co? Jeżeli ona się teraz dowie, że to jest normalne, powiedzmy, normalne w jego zachowaniu, bo to wynika z jego kultury, to wtedy ona jest w stanie to zaakceptować?
Mhm.
Jeżeli to nie wynika z jego kultury, to będzie jej przeszkadzać, ale jeżeli wynika z jego kultury, to ona to zaakceptuje. No jak? No albo ci przeszkadza, albo nie.
Mhm.
I dla mnie taka sytuacja z moim charakterem, dla mnie to jest od razu czerwony, czerwona lampka, alarm.
Mhm.
Jeżeli ja jeszcze nie jestem w związku z tą osobą, a ona już mnie tak kontroluje, że ja nie mogę z kimś wyjść na kawę, to co będzie dalej?
Mhm.
Co będzie, jak ślub wezmą? No dla mnie to od razu jest alarm, uciekaj, nie?
Właśnie.
I nieważne, czy to wynika z kultury, czy z czegoś innego. No ale, no nie wiem.
Tak jest. Właśnie.
Tak jest. Tak jest właśnie. No to są takie pytania naprawdę. Ajej. Tak myślę, czy coś jeszcze dostawałam. Coś jeszcze tam mówiliśmy? Z takich?
No, tak ogólnie takie tematy.
No ogólnie takie tematy. Widzicie, o co chodzi. Przychodzi tego naprawdę masa. I, i my byśmy po prostu sobie życzyli, żeby te pytania do nas nie przychodziły. I, bo ja się nie chcę wtrącać w kogoś prywatne sprawy. To są naprawdę intymne, prywatne sprawy. Ja nie chcę brać na siebie takiej odpowiedzialności, bo nie znam tych osób i to jest za duży ciężar.
Hmm.
Nawet gdybym znała, to bym nie czuła się na tyle, żeby w takich sytuacjach doradzać. A po drugie, no my mamy swoje życie, swoje problemy. Dlaczego ktoś mi pakuje na głowę jeszcze swoje życie? No, no mówię, to są trudne tematy, my nie chcemy w tym doradzać.
Mhm.
Nie, nie piszcie, proszę, do nas takich rzeczy. Ja też z góry zaznaczam, często ktoś do mnie pisze wiadomość, czy możemy o czymś porozmawiać, ale czy ta rozmowa zostanie między nami. To mi się od razu zapala, aha, pewnie coś bardzo prywatnego chce mi powiedzieć. I ja mówię, jeżeli chcesz mi tutaj o prywatnych swoich intymnych sprawach opowiadać, to nie mów, bo z góry to ja zaznaczam, nie chcę się w to mieszać. I ta osoba mi wtedy mówi, nie, to nie są prywatne sprawy, tylko tam o coś chciałam zapytać. Ja mówię, no dobra, no to pytaj. A ona mi wtedy pisze po prostu cały esej o swoim prywatnym życiu, gdzie ja zaznaczam, że nie chcę o tym rozmawiać.
No.
No nie, no ludzie, trochę myślcie, no.
I, no i to jest taki film, że żebyście nie pisali prywatne wiadomości, to raz, a po drugie nie chcemy nikomu tu robić przykro albo nie wiem, pokazać tak inną, że ta osoba tak mówi, tak mówi, tylko to jest informacyjny filmik, tak, żeby było jasne, <laughs> co oczekujemy.
Tak. Żeby było jasne. Z naszej perspektywy to wygląda tak, jak skomentowaliśmy i nie mamy więcej nic do dodania. Więc od teraz, jeżeli jednak ktoś zdecyduje się taką wiadomość do mnie napisać, to ja chyba będę linka do tego filmu wysyłać po prostu.
Mhm. Mhm. Nie chcemy irytować nikogo, nie chcemy robić przykro.
Nie chcemy nikomu robić przykro. I tak jak mówiłam, bardzo się cieszymy, że nam ufacie tak mocno, ale my po prostu nie chcemy tego.
Mhm.
Nie róbcie tego i naprawdę podchodźcie do tych relacji z głową.
Związek to jest między dwoma osobami. Co może zrobić trzecia osoba? Trójka może tylko. <laughs>
No właśnie. Więc Zajmujcie się sami swoimi sprawami i jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda kultura, no to po prostu oglądajcie nasze filmy i na tej podstawie sobie wyciągajcie wnioski. I, i naprawdę myślcie, bądźcie ostrożni, dajcie sobie czas i dopiero wtedy podejmujcie jakieś decyzje, żebyśmy my później nie musieli wiecznie walczyć z tymi stereotypami, które właśnie z tych pochopnych decyzji się biorą.
Tak.
I tyle.
Nie przedłużamy, kończ.
Nie przedłużamy, kończę. Dobrze.
No pa. <laughs>
Yy... Życzymy Wam yy, szczęśliwych i udanych związków.
Tak.
Tak. I jak najmniej takich pytań w głowie.
No. No to pa.
Yy, to pa. Yy, łapki, subskrypcje, udostępnianie filmów i wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Görüşürüz.